Polska odrodziła się w nowych granicach i w nowych warunkach ustrojowych. Każdego roku z inicjatywy środowisk kombatanckich uroczyście obchodzi się tę rocznicę. W tym roku po mszy świętej w kościele parafialnym odbył się przemarsz pod pomnik Niepodległości, gdzie delegacje organizacji społecznych, politycznych i młodzieżowych złożyły wiązanki kwiatów. Warty honorowe pełnili harcerze. Główną częścią uroczystości było odczytanie uroczystego apelu poległych. Szkoda, że rolę kampanii honorowej wojska spełnili członkowie chóru Kanon. Chór ten odśpiewał też kilka pieśni patriotycznych. W uroczystości wzięli udział liczni obywatele naszego miasta.
Naszej Polski. Bracia, którzyście wierni umiłowanej ojczyźnie, zrosili pola Polski i Rosji, Francji i Białorusi, Anglii i Ukrainy, Libii i Norwegii, Belgii i Włoch, Holandii i Jugosławii. Żołnierze polscy, bojownicy wszystkich frontów II wojny światowej, bracia, którzyście oddali ojczyźnie naszej to, co najdroższe, życie swoje. W 52. rocznicę zakończenia tej strasznej wojny wzywam was do apelu. Wzywam was, którzyście we wrześniu 1939 roku jako pierwsi powiedzieli Hitlerowi nie i trwali do końca na straconych pozycjach. Was wzywam, bohaterowie Westerplatte i Poczty Gdańskiej, obrońcy Gdyni i Katowic, żołnierze bitwy w Borach Tucholskich i nad Bzurą, żołnierze spod Kocka, obrońcy Warszawy, Modlina i Helu, stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały.
Powietrznych.
To jawa czy sen, czy to ten? Co ci przypomina, co ci przypomina, widok znajomy ten, widok ten. Co ci przypomina, co ci przypomina, widok znajomy ten, widok ten. Żółty wiślany piach, wioski słomiany dach. Płynie, płynie Oka jak Wisła szeroka, jak Wisła głęboka. Płynie, płynie Oka jak Wisła szeroka, jak Wisła głęboka. Był już nie jeden raz, wiele przeszliśmy rzek, ale najpiękniejszy jest nasz Wisły brzeg. Ale najpiękniejszy jest nasz Wisły brzeg. Do Wisły, do Gdańska pójdziemy, dojdziemy. Jak szarża ułańska do Wisły, do Gdańska pójdziemy, dojdziemy. Spoza gór i rzek wyszliśmy na brzeg. Czy to niedaleko już mundurki, ściśnij pas, podaj, ruszaj pierwszy korpus nasz, spoza gór i rzek na zachód marsz, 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 będzie wielka rzecz, wielka rzecz. Na pochwałę wsi, na pochwałę miast, na spotkanie dniom. Przybyliście ludy na świecie, na wróg i poszli szaleni zażarci, i poszli zabijać im świt, i poszli jak zawsze uparci, jak polską krew. Po ich marsze żołnierzy giną, leżą śmierci.